Dzień dobry, nazywam się Zuzanna Świętorzecka, mam 46 lat i choruję na nowotwór. Jest to trójujemny rak piersi. Cieszę się, że mam możliwość wystąpić przed Państwem dzisiaj. Jestem osobą aktywną zawodowo, pracuję w banku. Swoją absorbującą pracę zawodową dzielę, swój czas dzielę między absorbującą pracę zawodową a rodzinę, która <laughs> jest równie absorbująca. Mam dwoje dzieci, córkę sześcioletnią i syna ośmioletniego. Zawsze dla mnie ważne było bardzo, żeby dbać o swoje zdrowie. Zdrowo się odżywiałam, uprawiam sport, pływam, jeżdżę na nartach. Niedawno zaczęłam przygodę z amatorskim wioślarstwem. Dbam też bardzo o profilaktykę. Badania USG lub mammografii wykonywałam nawet częściej niż raz w roku. Dlatego nie byłam szczególnie zaniepokojona, gdy w lipcu tego roku wykryłam w mojej piersi zgrubienie. Wydawało mi się, że to niemożliwe, żeby było to coś poważnego, skoro niespełna półtora miesiąca wcześniej wykonałam badanie USG kontrolne z prawidłowym wynikiem. Rozpoczęłam jednak diagnostykę, wykonałam USG, mammografię, następnie biopsję zmiany i biopsję węzłów chłonnych. W międzyczasie okazało się, że w piersi wyrósł drugi guz, więc zrobić musiałam ponownie drugą biopsję zmiany. I ostatecznie na koniec wakacji 31 sierpnia rozpoczęłam leczenie. Lekarka zaleciła mi chemioterapię przedoperacyjną, to miało być 16 wlewów chemii i zasugerowała, że chemioterapii powinna towarzyszyć immunoterapia, która niestety nie jest refundowana i za którą muszę samodzielnie zapłacić. Koszt jednego podania leku to 14 tysięcy złotych. Podawać go trzeba co 3 tygodnie przez rok, co wychodzi w sumie koszt bliski ćwierć miliona złotych. Przyznam, że w tym trudnym czasie dla mnie ta cena zwaliła mnie z nóg. Zastanawiałam się, skąd wziąć takie pieniądze, ale nie miałam za bardzo wyboru, zwłaszcza że lekarka powiedziała, że w moim przypadku szanse na wyleczenie, takie skuteczne wyleczenie bez wznowy wynosi tylko 50%. Co Państwo byście zrobili w mojej sytuacji? Ja zdecydowałam się pokonać wewnętrzny opór i wstyd, ogłosić wszędzie, że jestem chora, w pracy, w mediach społecznościowych, w przedszkolu, w szkole, wśród sąsiadów, wszędzie i rozpocząć zbieranie środków na leczenie. Ta akcja, której trochę nie dawałam wiary, poszła znakomicie. Udało mi się całą sumę potrzebną na leczenie zebrać w dość krótkim czasie.
Apeluję tu więc do Państwa nie w moim imieniu, ale apeluję o lek, o refundację leku w imieniu innych dziewczyn, które chorują również na trójujemnego raka piersi, a nie są, albo leczą się za własne pieniądze, albo nie leczą się lekiem immunoterapii, nie leczą się za pomocą immunoterapii. Mówię tutaj o Beacie z Warszawy, z którą się koleguję, a która ma środki zebrane na zbiórce tylko na kilka dawek, o Agnieszce z Gliwic, która płaci za terapię z własnych pieniędzy i te pieniądze już się jej kończą. No i przede wszystkim w imieniu wszystkich dziewczyn, które nie podjęły leczenia, bo lekarz nie powiedział o tym, że taka możliwość istnieje, obawiając się, że stawia pacjentkę w trudnej sytuacji, albo po prostu nie stać ich na to i nie zdecydowały się takiej zbiórki założyć, albo zbiórka była nieskuteczna i się nie leczą immunoterapią, nie dają sobie pełnych szans na wyzdrowienie. Ja dodam jeszcze tutaj na koniec, że moja terapia przebiega bardzo dobrze. W tej chwili zakończyłam już cykl chemioterapii. W poniedziałek dostałam ostatni wlew, a 29 grudnia miałam rezonans magnetyczny piersi i wyniki z tego rezonansu właśnie wczoraj odebrałam i są świetne, guzy zniknęły. Dodam, że te guzy moje w piersi na początku miały jeden 5 cm, a drugi 4 cm. Były ogromne, a w czasie całego cyklu leczenia udało się je w 100% wyeliminować, czego życzę wszystkim chorującym pacjentkom. Dziękuję bardzo. Do widzenia.